Zawsze myślałeś o tym, żeby podbijać sceny muzyczne na całym świecie, albo po prostu chciałeś nauczyć się grać na instrumencie, albo chciałeś uczestniczyć w zespole. Teraz będziesz miał taką możliwość. Spotkaliśmy się w grupie wolontariuszy w CafeNoir i dysponując budżetem 1500 zł stworzymy tam salkę prób dla muzyków. Dla wszystkich i będą mogli tam ćwiczyć za darmo. Możesz do nas dołączyć. Zapraszam. Nazywam się Jakub Tyliszczak i opowiadam o tym, jak widzę świat. 25 maja spotkaliśmy się w CafeNoir, żeby wykorzystać 1500 zł na akcję społeczną. Akcja jest realizowana w ramach Korpusu Solidarności. Miałem przyjemność być moderatorem tego spotkania. Co ustaliliśmy i na czym to polegało? Spotkaliśmy się w 12 osób, razem ze mną 13 osób i doszliśmy do tego, że stworzymy miejsce, w którym młodzi artyści, młodzi, czyli tacy, którzy zaczynają swoją przygodę z muzyką, będą mogli przyjść, próbować, będą mogli poznać innych ludzi, z którymi może założą zespół, ale będą mieli miejsce, w którym rozpoczną swoją muzyczną przygodę ze światem. I takie miejsce będą mieli na deptaku, na zielonogórskim deptaku, gdzie będą mogli przyjść i robić te rzeczy za darmo. W jaki sposób i jak to będzie działać? CafeNoir to jest lokal prowadzony przez Fundację FEDORA, Fundację na Rzecz Kultury. Lokal znajduje się naprzeciwko Muzeum Sztuki Współczesnej w Zielonej Górze. Ma w sobie przepiękną, dużą salę, w której również odbyło się nasze spotkanie. Wolontariusze zaproponowali, żebyśmy w tej sali stworzyli salę prób, to znaczy wygłuszymy pomieszczenie, zbudujemy scenę z palet i z płyt OSB i każdy będzie mógł tam przyjść i grać. Wolontariusze podzielili się na dwie grupy. Pierwsza grupa jest grupą wykonawczą, budowlaną, czyli to osoby, które zbudują scenę. Zbudują scenę, zbudują wygłuszenie, dowiedzą się w ogóle, w jaki sposób to zrobić. Druga grupa to jest grupa odpowiedzialna za informacje, za to, jak informacja będzie krążyć w sieci, w świecie całym i ważne, żeby dotarło to do młodych muzyków, do ludzi, którzy chcą coś robić. Także jeżeli możesz, to też przekazuj tę informację dalej. W trakcie pracy wyłonił się lider. Liderem zespołu została Aleksandra, młoda dziewczyna, bardzo utalentowana, bardzo stanowcza i bardzo kreatywna, jednocześnie słuchająca tego, co mówią inni. Ja widzę w tym projekcie ogromny potencjał. To jest niesamowita grupa żyjąca, która będzie robić super rzeczy. Ja z ogromną chęcią do niej należę i zapraszam Cię do tego, żebyś też również przyszedł i dołączył się.
Czy 1500 zł wystarczy na realizację tego zadania? Być może nie. Natomiast będziemy robili co możemy. Dużo pracy będzie po prostu naszą pracą własną, więc nie będziemy zatrudniać żadnych ekip, którym będziemy płacić. Palety, które użyjemy do budowy sceny, dostaniemy za darmo. Również liczę na to, że uda nam się nawiązać współpracę z sklepem budowlanym, który nas wesprze w tym projekcie. A jeżeli Ty chciałbyś nas wesprzeć w tym projekcie, to serdecznie Cię zapraszam. Wszystkie ręce na pokład, będzie ogromna zabawa, będzie można bawić się. Przy okazji później będzie można tam grać, będzie można tam spędzać czas. Więc jeżeli kiedykolwiek marzyłeś o karierze muzyka, albo myślałeś o tym, żeby założyć własny zespół, albo chciałbyś nauczyć się grać na instrumencie, a może po prostu chciałbyś miło spędzić czas w grupie ludzi, którzy robią coś własnymi rękoma, to dołącz. Przyjdź. W niedzielę 6 czerwca o godzinie 15 mamy kolejne spotkanie, na którym będziemy ustalali szczegóły. Więc zapraszam wszystkich. Spotkanie jest otwarte, nie jest tylko i wyłącznie dla wolontariuszy, którzy już rozpoczęli projekt. Podsumowując, mamy 1500 zł na to, żeby zrobić salę prób dla młodych artystów, którzy będą mogli w niej grać za darmo. Wszystko robimy własnymi rękoma, robimy to w lokalu CafeNoir w Zielonej Górze i ja się bardzo cieszę. Zapraszam wszystkich do tego, żeby też w tym uczestniczyli. Dzięki.